Zacznę od tego, że zauważyłem, i tutaj rozmów z panem Igorem Bartosikiem też zauważyłem, że się ze mną zgodzi, że proszę zobaczyć, Auschwitz jest w tej chwili na terytorium Polski, był zresztą umieszczony na byłym terytorium Polski, czyli w Generalnej Guberni. Wszyscy kręcą filmy, są świetne seriale na temat Auschwitz, budowa Auschwitz robione przez Anglików, przez BBC, przez Niemców, przez Amerykanów, przez cały Zachód. Natomiast w ogóle nie ma żadnego serialu polskiego dokumentalnego na ten temat. Ja wiem, że robiony jest film, ale film dokumentalny dość ciekawy. O bardzo ciekawych rzeczach nie będę zdradzał, skąd wiem i co jest w tym, będzie w tym filmie, ale to niestety oni chcą zrobić film 20-30 minutowy z tematów, do których można pisać całe książki i powieści z historykami. Nie ma tego u nas. Nie rozumiem, dlaczego nie wydaje się na to pieniędzy, a wydaje się pieniędzy na głupie pierdoły, idiotyzmy, wydawanie głupich książek, promocję idiotycznych filmów. Idiotycznych filmów. Najwyższy czas, żebyśmy my, Polacy, którzy również byli ofiarami Auschwitz, bardzo ciekawe byłoby, bo jak dowiaduję się bezpośrednio od pracowników Muzeum w Auschwitz, to bardzo często przewodnicy wycieczek izraelskich i piloci wycieczek izraelskich zwiedzają pawilon polski, słuchają tego, co im się mówi, mówią im polscy przewodnicy. Nie jest to tak dokładnie, jak chce tego propaganda, proszę Państwa. Ale to akurat, pani Bożeno, tu nie chodzi o pana Cywińskiego ani panią Engelking. Tu chodzi bardziej o ministra kultury. Ja, o ile wiem, Muzeum w Auschwitz chce zrobić, też myślę o czymś takim, to jest kwestia pieniędzy, proszę państwa. To jest kwestia pieniędzy, pojeżdżenia, zrobienia naprawdę dobrego filmu dokumentalnego, nie tyle dokumentalnego, co serialu na temat ucieczek, na temat różnych rzeczy. Ja w tej chwili dostałem zresztą i czytam bardzo ciekawą książkę jednego z więźniów Auschwitz, który się nazywa Anus Mundi, Pieski Świat, prawda, bo tak chyba się nazywa, Anus Mundi to jest Pieski Świat, pana Wiesława Kielara, który był od początku Auschwitz, jego wspomnienia. To byłoby arcyciekawe posłuchać jeszcze ci, niektórzy z tych ludzi żyją, ale nawet z tych ofiar i więźniów, którzy nie żyją, zostały przecież jakieś pamiętniki, wspomnienia. Zrobić to. Co tutaj pan pisze, pan Marek Jankowski? W tych programach o II wojnie dziś słyszałem fragment, była mowa o eskalowaniu Żydów, mówi Słowian. Więc 20 minut trwa reklama w czasie filmu, kpina po prostu. Tak, panie Ludku, to jest kpina po prostu, ale oni nie mają więcej pieniędzy. Dobrze, że ktoś chce to zrobić. W Auschwitz nie mówi się o Polonii, żeby nie była Treblinka. Nie, nie, panie Aniu Bochum. Mówi się rzeczywiście trochę inaczej to wygląda. Proszę nie wierzyć również w tą propagandę. To jest troszeczkę inaczej. Są pewne uwarunkowania, które trzeba brać pod uwagę, ale jest tak, jak jest, proszę państwa. I uważam, że powinno się to zrobić. Zaraz, przepraszam.
I bardzo bym chciał, proszę Państwa, aby ktoś wpadł na taki pomysł. Odbyt świata, Annus Mundi, tak, oczywiście, odbyt świata, oczywiście, przepraszam.